Civic Type-R od zawsze budził sporo emocji. Nowy również działa niczym testosteron. Rytm wybija silnik, który reaguje na ruchy gazem jak na ukłucie szpilką i rozkręca się jak szalony do ośmiu tysięcy trzystu obrotów na minutę. Wszystko byłoby pięknie, gdyby Honda dwa lata temu nie oswoiła usportowionego Civica. Teraz jest wygodniejszy i cichszy. Ortodoksyjni wyznawcy Type-Rów mają to Japończykom za złe i żądają bardziej autentycznych doznań. Kiedy tak słucham tych narzekań, to mam wrażenie, że większość z nich wieczorami uczęszcza na zajęcia dla fakirów. Poza tym za nową R-ką wlecze się jeszcze jeden problem – belka skrętna. Może dlatego Honda zdecydowała się ułagodzić swoich najbardziej zagorzałych fanów i zafundowała nowej R C szperę. Nie elektroniczną, ale prawdziwy mechanizm różnicowy o zwiększonym tarciu.
Jak to działa? Postanowiliśmy sprawdzić. Auto stoi dwoma kołami na normalnym asfalcie przyczepnym, a dwoma na śliskiej nawierzchni. Szpera powoduje, że auto lepiej rusza na podłożu o różnej przyczepności, ale są też jej minusy. Wystarczy, że szybciej ruszymy z miejsca i kierownicę wyrywa z rąk.
Choć nie mamy w zwyczaju spać na ustawionych na sztorc gwoździach, dla nas szpera wydaje się być naturalnym uzupełnieniem sportowego Civica. Dzięki niej mamy nieco więcej władzy nad krnąbrnym Type-Rem. Jazda tym Civiciem po śliskiej nawierzchni daje bardzo dużo frajdy, ale wysokoobrotowa Honda najlepiej sprawdza się na krętych, wąskich, górskich drogach. To jest jej środowisko i tutaj doskonale pokazuje, na co ją stać.